Dzisiaj wyruszymy w podróż, którą będzie się opowiadać wnukom. Gra nie z tego świata, pełna charyzmatycznych postaci, o zaawansowanym systemie walki i fenomenalnym soundtracku. Dzięki najnowocześniejszemu sprzętowi jestem w stanie dostarczyć wam wideo w najwyższej jakości. The Elder Scrolls Redguard, dwudziestopięcioletnia gra będąca dziełem kochanego przez tłumy Todda Howarda. Mimo wieku gra zestarzała się lepiej niż zapowiedzi Starfielda.
A groundbreaking game.
Zaczynając wita nas film, dowiadujemy się, że przeklęci bezbożni cesarscy podbili Hammerfell i ruszyli na Stros M'Kai. Walka była wyrównana, więc przeklęci bezbożni cesarscy nasłali na wyspę Smoka. Nie, nie wiem, jak go przekonali. Ator, książę tych ziem, został zastrzelony zatrutą strzałą, a wróg zwyciężył. Po tym poznajemy głównego bohatera, który dawno opuścił rodzinne strony. Jest to, uwaga, Redguard. Dostaje on list z informacją, że jego siostra zaginęła w trakcie ataku. Trzy miesiące temu. Po takim czasie zapewne dawno zjadły ją kraby błotne, jednak pełen nadziei wyrusza na Stros M'Kai, jak przystało na dobrego brata.
We haven't spoken in ten years. There was trouble. I killed her husband.
Na etapie podróży pojawiają się problemy. Napadają na nas piraci pod wodzą Kanye Westa.
Fish fillet.
Po pokonaniu dwóch z nich, reszta uznaje, że w sumie to sobie odpłyną. Po dotarciu do przystani ruszyłem w dzicz w celu poznania tutejszej fauny i flory. Zwiedzając dotarłem do mostów pośrodku niczego i wiedziałem wtedy, że czeka mnie przygoda życia. Niestety most był w gorszym stanie niż polskie drogi. Pod koniec przejścia zauważyłem w oddali tajemniczą postać. Po bliższej inspekcji okazał się on pokojowy. Jego imię to Boatman, człowiek łódka. Jest niemym przewoźnikiem na pobliską wyspę. Pobiera on przy tym opłatę trzech monet, więc nie dziwi mnie, że jest taki wychudzony. Schodząc z łódki, moim oczom ukazały się legiony nagrobków. Mój umysł detektywa podpowiadał mi, że coś... Coś tu nie gra. Momentalnie zostałem napadnięty przez nieumarłych. Zarządziłem odwrót taktyczny, jednak okazał się on bezowocny. Po długim, bezcelowym błąkaniu się po wyspie postanowiłem posłuchać, co ma do powiedzenia typ na środku przystani, który krzyczy, że ma coś ważnego do powiedzenia. A on zlecił nam misję. Musimy się ponownie udać do człowieka łódki, by na wyspie nieumarłych zyskać amulet dla gubernatora od pewnego dżentelmena zwanego Ngastą. Czym prędzej ruszyłem do miejsca, w którym ostatnio doszło do mej tragicznej śmierci. Tym razem jednak się przygotowałem, znając zaawansowane mechaniki tej gry. Szkielety nie stanowiły dla mnie zagrożenia. Jednak Nie byłem gotowy na prawdziwe wyzwanie, które mnie czekało. Niepowstrzymaną siłę natury. Sama gra chciała mnie powstrzymać, jednak z mocą szybkiego zapisu walka stała się wyrównana. Przedzierając się przez wyspę, w końcu spotykamy Ngastę. Pewnie się zastanawiacie, czemu jest taki brzydki. Jest on otóż przedstawicielem rasy slotów. Dostałem od niego amulet i wyruszyłem do gubernatora. Po długich negocjacjach ze strażnikiem
I need to speak with Governor Richten.
That's not going to happen.
Then he's never gonna see this amulet again.
All right, Red Dog. You win.
dostaliśmy się do pałacu. Przed oddaniem amuletu główny bohater postanowił podręczyć gubernatora pytaniami o siostrę. Dowiadujemy się, że nasza siostra jest w grupie konspiratorów piratów przeciw aktualnej władzy. Do tego gubernator może być zamieszany w jej zniknięcie. Jednak okazało się, że terroryzowanie gubernatora w jego własnym pałacu nie jest zbyt dobrym planem. Wylądowałem w lochach. Ale nie jesteśmy sami, jest tu też inny skazaniec, który sobie tak leży tu od paru tygodni. Dostajemy od niego więcej informacji odnośnie piratów. Możemy się z nimi skontaktować w jakiejś latarni morskiej, dostajemy też klucz. Na pewno ten więzień ma wiele ważnych informacji, którymi może się jeszcze z nami podzielić. Oh. Nie zostało nic innego jak wydostać się z więzienia. Na szczęście w suficie jest otwór z liną, którą sięgamy po niewielkim akcie wandalizmu. Niestety dla nas więzienie jest strzeżone przez samą elitę wojska, najbystrzejszych wśród bystrych. Po ciężkiej walce ze strażnikami, nawigując po labiryncie korytarzy, napotykamy troje zamkniętych drzwi, a przed nimi puzzle z płyt naciskowych. Moje lata doświadczenia z zagadkami w grach jednak sprawiły, że nie były one wyzwaniem. Zadziałało stare, dobre klikanie na oślep. Za pierwszymi drzwiami spotkaliśmy więcej strażników. <laughs> Za mało płacą. Nieco sztuki nowoczesnej, jakiś miks jamnika z kozą oraz moje ulubione parkour. Tak się zaczyna depresja. Za parkurem siedzieli sobie strażnicy, którzy najwidoczniej codziennie przeskakują te wszystkie przepaście z rozgrzaną lawą, dochodząc do pracy. Tam też odnalazłem runę. W drugich drzwiach powitał mnie kolejny parkour. Mamy drugą runę. Nie uwierzycie, co było za trzecimi drzwiami. Sprawa wyglądała prosto. Przepaść z lawą, nad nią trzy liny, co może pójść nie tak. Nie wiedziałem, co robić. Byłem niczym Syzyf wtaczający głaz na górę. Tyle, że zamiast głazu były liny, a zamiast góry lawa. Jednak wiecie, czego Syzyf nie miał? Internetu. Po zdecydowanie za długim czasie w końcu przy pomocy dziewięcioletniego filmiku na YouTube doszło do przełomu. Jak klikasz na zmianę A D, to twoja postać zaczyna się huśtać. Nie wiem, jak w dawnych czasach ludzie przechodzili gry bez internetu. Po zdobyciu ostatniej runy mogłem wracać do głównej sali. Pewnie się zastanawiacie, po co mi te runy? Otóż w głównej sali znajdował się działający z nimi mechanizm. Byłem coraz bliżej wyjścia. Już słyszałem ten szum wody i czułem ciepło słońca.
Teraz zostało dotrzeć do wspomnianej przez więźnia latarni. Nie było to łatwe, patrząc na to, że co drugi budynek tutaj wygląda na latarnię. Na dodatek powrócił mój śmiertelny wróg, by mnie nękać. A za ucieczkę z więzienia zostałem wrogiem publicznym numer jeden z tuzinami strażników gotowych mnie podziurawić. Zagadka.
Prawdopodobnie tego nie zrozumiesz.
Co pomaga ludziom znaleźć miejsca, do których nie potrafią dotrzeć?
Mów.
Mapa. Jednak dobrym planem byłoby najpierw wyruszyć do gildii magów, zaopatrzyć się w mikstury zdrowia. Sprzedawała je elfka. Niestety miała najbardziej irytujący głos w historii The Elder Scrolls.
Fully chartered since six hundred thirty-eight, see?
A mikstury trzeba było kupować pojedynczo, klikając ciągle w ten sam niepomijalny dialog.
Did I ever tell you what the definition of insanity is?
Po drodze spotkaliśmy też arcymaga.
I am Adolf Hitler, commander of the Third Reich!
Szukając pomocy po mieście dotarłem do sprzedawcy map, który nie sprzedaje map. Wpadłem też do świątyni. Święty Kwadrat. W niej pogadałem z kapłanem. Jednak priorytetem była mapa wyspy. Miał ją jeden z losowych bandytów za miastem. Po krótkiej analizie okazała się przydatna. No, ten Saintsport, tak jak teraz patrzę, to wygląda na latarnię. Okazało się to prawdą. Otworzyłem drzwi kluczem, który dostaliśmy od więźnia i pełen euforii wbiegłem po schodach. Odpaliłem mechanizm do nadawania sygnałów. I wtedy zorientowałem się, że tak właściwie to dalej nie wiadomo, jaki jest sygnał. Latarnia musiała poczekać na później. W międzyczasie postanowiłem więc odwiedzić naszego starego dobrego kolegę, kapitana statku, który nas tu dostarczył. Zaprosił on mnie pod pokład, na co dostałem niepodejrzane pytanie od gry, czy zgadzam się zejść. Po kliknięciu yes, zostałem napadnięty przez strażników, co mnie absolutnie zaskoczyło. <laughs> Oczywiście.
How can you kill a god?
Dobra, jak już tu jesteśmy, to możemy go ograbić. Zdruzgotany tą zdradą, wybrałem się na miasto. W jednym ze sklepów sprzedawca powiedział mi, że siostra prawdopodobnie poszła do przemytnika pod sklepem sprzedawcy map. Kolejna sprzedawczyni też znała to miejsce. Dowiedzieliśmy się, że pan o imieniu Lacane chodził tam bawić się w hazard. Znalazłem go kręcącego się bez celu w jednej z dzielnic. Podał on nam tajne hasło do siedziby przemytnika, którym było spoon, łyżka. Bardzo groźnie. Dotarliśmy do siedziby przemytnika, który nas wpuścił. Za kawałek malachitu siostra głównego bohatera dała przemytnikowi symbol z grupy piratów, do których należy. Brzmiało to przydatnie, więc grzecznie poprosiłem o oddanie tej kartki. Zostało odkryć, jak nadać sygnał w latarni. Znał go Ebenezer Scrooge, główny bohater filmu Opowieść wigilijna z dwa tysiące dziewiątego roku. W moment pojawił się okręt kolegów siostry, którego pani kapitan po pokazaniu kartki z ry przewiozła nas do supertajnej siedziby.
Na miejscu spotkaliśmy szefa tej uroczej organizacji, a obok niego naszego starego znajomego Kanye Westa. Obiliśmy mu twarz, a następnie po krótkiej rozmowie z szefem dowiedzieliśmy się, że nasza siostra zaginęła bez śladu. W rozmowie dostaliśmy pozwolenie na przeszukanie jej kabiny, a tam był pamiętnik, który mogliśmy otworzyć tylko my. Wtedy ukazała się naszym oczom cutscenka, więc było wiadomo, że jest grubo. Dowiedzieliśmy się, że książę obalony przez przeklętych bezbożnych cesarskich został przed śmiercią zaklęty w klejnot duszy przez swojego maga, z którego można by przywrócić go do życia i odzyskać niezależność. Klejnot ten posiadali piraci, aż siostra postanowiła go zgarnąć bez ich wiedzy i zniknąć bez śladu. Po powrocie uznałem, że dobrze by uzupełnić zapas mikstur zdrowia. Sprzedawczyni okazała się wiedzieć o dalszych losach siostry. Przyszła ona do gildii, by razem z magiem o imieniu Giotto znaleźć sposób, by wskrzesić księcia. Jednak jakiś nikczemnik zgłosił to do władzy i Giotto został aresztowany. A siostra zniknęła, jak to ona lubi, i nikt nie wie, gdzie jest. Nikt poza magiem. I wtedy w rozmowę wtrącił się arcymag. Jest fanem cesarskich, więc postanowił nas uciszyć, zmieniając nas w to coś. Już wcześniej podejrzewałem, że coś w nim jest niepokojącego. Nikt nas nie rozumiał, jednak ułatwiło nam to wkradnięcie się do więzienia, więc my arcymag jeden jeden. W środku po chwili fascynującej konwersacji z Giotto, który okazał się być Khajiitem, zostaliśmy przywróceni do naszej mniej przystojnej formy. Mag zdradził nam, że siostra wyruszyła do Ngasty, bo tylko on tutaj był w stanie wskrzesić księcia. Giotto mówił, że na wyspie znajduje się też zaginiony prastary kielich, który chroni przed magią. Rozsądnie by było go mieć, rozmawiając z potężnym nekromantą, sługą piekieł. Jednak siostra uznała, że szkoda jej czasu i zaryzykuje swoim życiem i losami Hammerfell. Najwidoczniej nie była to optymalna strategia. Od Giotto dostaliśmy jego element mapy do kielicha. Nie nazwałbym tego mapą, jeśli mam być szczery. Tak sobie rozmawialiśmy, aż nagle pojawił się mroczny elf pracujący z gubernatorem. Wysłał on Khajiita w zaświaty i rzucił się na mnie. Walka była zaciekła. Bolał mnie cały palec od klikania E. Jednak udało się przezwyciężyć przeciwnika i zmusić go do ucieczki. Przyszła pora na ewakuację z więzienia. Jedyna droga ucieczki była przez dach, skacząc z wieży na wieżę między strażnikami. Emocje sięgały niespotykanych dotąd poziomów. Po długich cierpieniach udało się przejść nad bramę więzienia, a stamtąd zejść na zewnątrz. Była to scena ucieczki na miarę Hollywood.
Byliśmy wolni. Kolejnym krokiem było zdobycie magicznego kielicha i odwiedzenie Ngasty. Nie było łatwo, ale udało się znaleźć zakopany na wyspie kielich. A to wszystko przy pomocy internetu mapy. Nastała chwila prawdy. Gdzie się znajduje nasza siostra? Co z duszą księcia? Czemu Ngasta ma taki brzydki ryj? Wszystko miało się wyjaśnić właśnie tutaj. Ledwo otworzyłem drzwi wejściowe, a tam napadło mnie dwóch wiedźm i trzy leszych. Po skasowaniu ich nic nie mogło mnie zatrzymać. Oto wchodzimy do pomieszczenia na szczycie wieży, a tam siostra wraz z Ngastą. Wtedy poznaliśmy resztę historii. Siostra przyszła tutaj wraz z klejnotem duszy księcia, by go wskrzesić, a w zamian zaoferowała swoją duszę. Ngasta przyjął ofertę, ale myślał, że jest sprytny i uznał, że ma wieki na dopełnienie swojej części umowy, więc oddał klejnot gubernatorowi, a nas wykorzystał jako kuriera. Porobił nas jak pięciolatka w szachy. Koniec rozmów, pora na walkę tysiąclecia. Kulminacyjny moment, na który wszyscy czekali. Co? Pora była zająć się siostrą. By odzyskać jej duszę przy pomocy rytuału przeteleportowaliśmy się do wymiaru Klawikusa Złośliwego, czyli bóstwa będącego w posiadaniu duszy siostry. Tam spotkaliśmy go i Barbasa.
What the dog doing?
Klawikus wiedział, po co przybyliśmy. Zaproponował nam zagadkę. Zgadniemy, to odzyskujemy duszę siostry, nie, no to tracimy naszą. Zagadka nie była zbyt oryginalna. Jest dwóch strażników i dwoje drzwi. Jeden strażnik zawsze mówi prawdę, drugi kłamie. Nie wiemy, który to który, a zadać pytanie możemy tylko jedno. Po przeprowadzeniu dogłębnej analizy udało się.
Hmm. Not such a blockhead after all.
Shut up, ho!
Siostra uratowana.
Is it you?
I'm afraid so.
I have to get back to the League.
Off to visit your mother.
A no tak, coś dobrze by było zrobić z księciem uwięzionym w klejnocie. Wróciliśmy do piratów, by tam ustalić wspólny plan. A plan jest taki. Mamy wkraść się do skarbca gubernatora i ukraść amulet. Następnie znaleźć kogoś, kto potrafi wskrzesić księcia. W międzyczasie reszta ekipy udaje przydatnych. Wtedy spotkamy się wszyscy w świątyni, gdzie zostały schowane zwłoki księcia, a następnie czary mary. Pora wrócić na główną wyspę. Siostra postanowiła odstawić nas na ląd, a na statku doszło do wzruszającego pogodzenia się rodzeństwa po latach.
You're my blood and younger brother, and I can do no less.
Shut the fuck up!
Wróciliśmy do miasta, gdzie znajdował się aktualny cel naszej misji. Problemy pojawiły się już przy wejściu do katakumb. Gubernator zaopatrzył drzwi wejściowe w zaawansowany system obronny. Frizowanie gry.
Na szczęście problem został rozwiązany przy pomocy silnej woli walki i internetu. W katakumbach napotkałem tłumy przeciwników. Na oko jakieś dwie trzecie populacji miasta. Więcej parkurów, więcej crashy, więcej zaawansowanych zagadek. W skrócie to, co każdy gracz lubi najbardziej. Po godzinnej mordędze w końcu dotarłem do głównej komnaty. Znajdowały się tam stosy złota i amulet strzeżony przez smoka. Smok okazał się opłacany przez cesarstwo, nie mam pojęcia po co mu pieniądze i mam wrażenie, że on sam nie wie. Rozpoczęła się walka, robiąc kocie uniki schowałem się w bezpiecznym miejscu, by wziąć mikstury.
Cocaína.
A następnie rzuciłem się na bestię, bezlitośnie ją okładając moją szablą.
Znasz wojowników z Hammerfell? Mają zakrzywione miecze. Zakrzywione miecze!
Po piętnastu minutach klikania myszki zacząłem powoli podejrzewać, że coś robię nie tak. Po raz kolejny uratował mnie Was i jego dziesięcioletnie filmiki z przejścia gry. Okazało się, że rozwiązaniem był nóż nagrzany do tysiąca stopni versus smok. Mamy amulet. Mamy kieszenie wypchane złotem gubernatora. Gubernator przepełniony furią nie mógł przestać się kręcić. Pora znaleźć kogoś, kto by potrafił wskrzesić księcia. Jednak kto by był na tyle potężny? Kto może władać taką mocą? Odpowiedzią jest wiedźma żyjąca poza miastem. Tylko jeden niewielki problem, zabito jej syna. By jego dusza mogła iść w zaświaty, musi ona odprawić rytuał, do którego wymagana jest znajomość aktualnego układu gwiazd. Bez niego może tylko wstrzymywać jego duszę swoim pięknym śpiewem. Czyli żeby wskrzesić księcia, musimy pomóc najpierw wiedźmie w rytuale, nic trudnego. By do rytuału poznać odpowiedni układ gwiazd, wyruszyłem do pobliskiego obserwatorium. Ale ojej! Obserwatorium nie działa i potrzebna jest część dwemerskiego mechanizmu. Czyli żeby wskrzesić księcia, musimy najpierw pomóc wiedźmie w rytuale, a żeby jej pomóc, musimy naprawić obserwatorium, a żeby naprawić obserwatorium, musimy zyskać brakującą część mechanizmu, która jest gdzieś w dwemerskich ruinach. Trochę to zajęło, ale wiedźma jest do naszej dyspozycji.
Do you have a body?
A no tak. Ciało księcia. Książę spoczywał sobie w miejskiej świątyni. Jego ciało zostało zaklęte ochronnym zaklęciem. Żeby się do niego dobrać, musimy odzyskać pierścień, który posłużył do zaklęcia. Pierścień ten należy do maga, który od czasu bliskiego spotkania w trakcie inwazji ze smokiem nie jest zbyt gadatliwy. Jego zwłoki znajdują się w podziemnej jaskini wypełnionej goblinami. Oczywiście.
Zszedłem do jaskini. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to znak wskazujący, gdzie trzeba iść. Subtelny game design. Na dole znajdował się parkour. Po przejściu parkura znajdujemy wielkie drzwi, a przed nimi zwłoki kapłana, który również chciał odzyskać pierścień. Po zapukaniu do drzwi odezwał się goblin po drugiej stronie.
<clears throat>
Głupiec zdał się na stary trik z Ubula. Dalej w jaskini spotkaliśmy kilka troli, które wyglądają jak creepery ze szczypcami. Po przedarciu się przez nie, popełniając przy tym kilka zbrodni wojennych, docieramy do bossa. Wygląda on groźnie, zapewne czeka nas długa walka. Oh. Dzień rewolucji. Pora przemycić wiedźmę do świątyni, aby mogła wskrzesić księcia. Jej syn natomiast pójdzie do latarni wezwać piratów. A piraci pod wodzą wskrzeszonego księcia uwolnią wyspę od przeklętych, bezbożnych cesarskich.
The sword.
Utatene.
His soul is in the sword.
No cóż, mówi się trudno. Jak już tu jesteśmy. I oto spotykamy się z mrocznym elfem i gubernatorem wśród niebios na królewskim sterowcu. W końcu możemy zemścić się za śmierć naszego najbliższego przyjaciela, Jotto. No i wyzwolić Redguardów przy okazji.
I have failed my emperor and may regret surviving to face his displeasure, but <laughs> drop the weapon.
Oh! You never did kill the Prince Richten. He lives.
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Chciałbym podziękować wam za dotrwanie do końca, ale najbardziej chciałbym podziękować sobie za to, że znosiłem tą grę przez trzydzieści godzin.